Czy ten znak oznacza wyjazd z obszaru zabudowanego? Odpowiedź tak. Czy ten znak informuje o zbliżaniu się do miejsca zjazdu z autostrady? Odpowiedź tak. Czy w widocznej sytuacji masz obowiązek oczekiwać na wjazd na skrzyżowanie? Odpowiedź tak. Czy zakaz wyrażony tym znakiem dotyczy wyłącznie tej strony drogi, po której znak się znajduje? Odpowiedź tak. Czy skręcając w prawo masz pierwszeństwo przed pojazdem nadjeżdżającym z kierunku przeciwnego? Odpowiedź nie. Czy na tej drodze wolno ci zawracać? Odpowiedź nie. Czy jadąc za tak oznakowanym pojazdem, masz obowiązek zachować szczególną ostrożność? Odpowiedź tak. Czy w przedstawionej sytuacji jesteś ostrzegany o zbliżaniu się do przejazdu kolejowego, wyposażonego w zapory lub półzapory? Odpowiedź tak. Czy zamierzając jechać prosto przez to skrzyżowanie masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdom nadjeżdżającym z prawej strony? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji masz prawo ominąć zaporę i wjechać na przejazd kolejowy po upewnieniu się, że nie nadjeżdża pociąg? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji wolno ci wjechać na skrzyżowanie? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji wolno ci zmienić pas ruchu, żeby pojechać na wprost? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji, kierując samochodem osobowym, możesz wjechać na most? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji, zachowując szczególną ostrożność, masz prawo wjechać na przejście dla pieszych? Odpowiedź nie. Czy w przedstawionej sytuacji jesteś ostrzegany o niebezpieczeństwie wynikającym z nieoczekiwanej zmiany kierunku ruchu? Odpowiedź tak. Czy na tym skrzyżowaniu masz obowiązek włączyć kierunkowskaz, zanim skręcisz w prawo? Odpowiedź tak. Czy kierujący właściwie zabezpieczył pojazd na czas postoju?
Odpowiedź nie. Czy w tych warunkach atmosferycznych masz prawo używać jednocześnie świateł mijania i przeciwmgłowych przednich? Odpowiedź tak. Masz zamiar skręcić w prawo. Czy w przedstawionej sytuacji zatrzymasz się przed sygnalizatorem? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji włączasz się do ruchu? Odpowiedź tak. Czy przejrzystość szyb ma wpływ na pole widzenia kierowcy? Ma wpływ na ograniczenie pola widzenia. Tylko w warunkach zmniejszonej przejrzystości powietrza. Nie ma żadnego wpływu na ograniczenie pola widzenia. Odpowiedź A. Ma wpływ na ograniczenie pola widzenia. Czy przewożąc pasażera w wieku sześciu lat motorowerem masz prawo poruszać się z prędkością pięćdziesięciu kilometrów na godzinę? Tak, ale tylko w godzinach od piątej do dwudziestej trzeciej. Tak. Nie. Odpowiedź C. Nie. Kiedy należy założyć opatrunek uciskowy? W przypadku zmiażdżenia kończyny. W przypadku wycieku krwistej wydzieliny z ucha. W przypadku krwotoku. Odpowiedź C. W przypadku krwotoku. W którym z wymienionych przypadków masz obowiązek zmienić światła drogowe na mijania? Gdy zbliżasz się do pieszego idącego w tym samym kierunku. Gdy zbliżasz się do nadjeżdżającego poprzeczną drogą pojazdu. Gdy zbliżasz się do jadącego przed tobą pojazdu i istnieje możliwość oślepienia kierującego. Odpowiedź C. Gdy zbliżasz się do jadącego przed tobą pojazdu i istnieje możliwość oślepienia kierującego. Która z widocznych na ilustracji lampek kontrolnych informuje o włączonych kierunkowskazach? A B C. Odpowiedź A. A. Kierujesz pojazdem osobowym z przyczepą, jadąc autostradą. Jakiej prędkości nie wolno ci przekroczyć? osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, sto kilometrów na godzinę, dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Odpowiedź A. osiemdziesiąt kilometrów na godzinę.
Jaki odstęp należy utrzymać od poprzedzającego pojazdu w tej sytuacji? Odstęp niezbędny do uniknięcia zderzenia w razie hamowania lub zatrzymania się poprzedzającego pojazdu. Nie mniejszy niż dziesięć metrów. Nie większy niż dziesięć metrów. Odpowiedź A. Odstęp niezbędny do uniknięcia zderzenia w razie hamowania lub zatrzymania się poprzedzającego pojazdu. Jaki odstęp należy zachować podczas wymijania? Co najmniej jeden metr. Co najmniej dwa metry. Bezpieczny. Odpowiedź C. Bezpieczny. Czego możesz spodziewać się wjeżdżając na most oznaczony tym znakiem? Zalegającego śniegu i zasp. Obfitych opadów śniegu. Oszronienia jezdni lub gołoledzi, nawet jeśli nie występują na innych odcinkach drogi. Odpowiedź C. Oszronienia jezdni lub gołoledzi, nawet jeśli nie występują na innych odcinkach drogi. Który z wymienionych czynników może ograniczyć pole widzenia kierującego samochodem osobowym podczas jazdy nocą? Zmniejszona prędkość. Uszkodzony system A B S. Niewłaściwie ustawione światła. Odpowiedź C. Niewłaściwie ustawione światła. Której z tych czynności nie masz prawa wykonywać samochodem osobowym? Ciągnąć przyczepy lekkiej. Holować innego samochodu osobowego na obszarze zabudowanym. Ciągnąć dzieci na sankach. Odpowiedź C. Ciągnąć dzieci na sankach. Czy wolno ci nakleić na pojeździe znak określający inne państwo niż to, w którym pojazd został zarejestrowany? Tak, bez żadnych ograniczeń. Tak, ale pod warunkiem, że pojazd posiada tablicę rejestracyjną z oznaczeniem P L. Nie jest to zabronione. Odpowiedź C. Nie jest to zabronione.